W Urzędzie Marszałkowskim odbyło się dziś spotkanie z minister Katarzyną Lubnauer i dyrektorami szkół organizowane przez Kurator Oświaty w Opolu. Tematem rozmów były zmiany w systemie edukacji, które wejdą w życie wraz z rozpoczęciem nowego roku szkolnego.
Te zmiany, które dotyczą najbliższego roku szkolnego, najbardziej interesują dyrektorów szkół. Tu jest zmiana organizacji związana z lekcjami religii, ale również odchudzenie, uszczuplenie podstaw programowych właściwie z wszystkich przedmiotów. Te zmiany, które dotyczą również nowego programu Podróże z klasą, program, który ogłosiła pani Barbara Nowacka, jak i również nowe programy dla przedszkoli. Według rozporządzenia już nie ma w przyszłym roku dla nowych roczników H I T u. Natomiast w drugich klasach szkół ponadpodstawowych będzie nowy przedmiot Edukacja Obywatelska, już jest powołany zespół, pracuje w tej chwili nad podstawami programowymi.
Mamy zarówno ofertę finansową dla szkół podstawowych, szkół ogólnokształcących i już wieloletnie doświadczenie we współpracy ze szkołami zawodowymi. Duże wsparcie też i dla nauczycieli, jeżeli chodzi o podnoszenie kwalifikacji, kompetencji. Ale co jest dla mnie istotne, o czym też powiedziałem pani minister, że chciałbym, żeby też w ministerstwie i w budżecie państwa były tworzone takie koperty regionalne, to znaczy według pewnego algorytmu ilości uczniów, żebyśmy wiedzieli, że na przykład co roku przeznaczone na edukację w województwie opolskim będą bardzo konkretne pieniądze. Bardzo by mi zależało, żeby taki budżet był co najmniej trzyletni, żebyśmy mogli tutaj również włączyć nasze pieniądze i budżetu województwa, i pieniądze unijne, i pieniądze samorządu.